Chciałbym od razu na początku dodać, że nieprawdą jest to, co wszystkie gazety piszą, że to nie jest zespół moich marzeń, że miałem inne zamiary i że z tego powodu będę miał alibi. Być może na to, że będziemy grali poza wielką trójkę. Proszę to dobrze sobie zapisać, bo to jest poważna deklaracja i one też muszą o tym się wiedzieć i słyszą. To jest zespół, który po prostu w tej sytuacji, jakiej dzisiaj mamy w Pile, jest zespołem, który będzie grał o medale i wcale nie powiedziane, że o to trzecie miejsce. One dobrze o tym wiedzą, ja dobrze o tym wiem i nigdy nie było inaczej. I nigdy nie było inaczej, mimo tego, że tak jak powiedziałem, finanse i pewne, nazwijmy, nazwiska nie są naszymi atutami. Natomiast mam nadzieję, że zespół będzie naszym atutem, ponieważ dał już jakiś wyraźny sygnał w Pucharze Polski. W zasadzie przegraliśmy tylko z jednym zespołem z Bielska i to też nie zawsze, bo wcześniej żeśmy też z nimi wygrywali. Na podstawie tego mam śmiałość i mam, niektórzy mogą powiedzieć, rzeczelność, powiedzieć to, co powiedziałem wcześniej. Także wycofuję się z tych słów, że nie jest to, tak jak tam cały czas czytam, nie jest to zespół tak zwany autorski mój, bo takie opinie ciągle gdzieś tam słyszę, że zabrakło mi na to pieniędzy i zabrakło mi dobrej woli zawodniczek, które dostały propozycje, które tutaj nie przyszły. Cieszę się z tego, co mam, a tamtych, których tutaj nie ma, niech żałują, że ich tutaj nie ma z nami. To jeżeli chodzi o cele tego zespołu i tak jak powiedziałem, one są przekonane o tym, co ja tutaj mówię, a jak nie są przekonane, to będą musiały być. Jesteśmy w tej chwili po zarządzie, na którym padły deklaracje, gdzie dziewczyny usłyszą, myślę, miłą niespodziankę, że medale w tym roku będą wycenione prawie dwa razy więcej niż było to w tamtym roku, właśnie z tych względów, o których powiedziałem. Dwa razy to nie podaję sum, a one wiedzą, o czym mówię. Jak za mistrzostwo miały tam zaproponowałem taką, taką stawkę, to teraz będą miały prawie dwukrotnie większą, więc nie podaję tutaj sum, ale dziewczyny już mogą wiedzieć, o czym mówię, ponieważ jesteśmy świeżo po zarządzie, na którym o tym rozmawialiśmy. Dlaczego takie, a nie inne decyzje? Dlatego, że myślę, że kontrakty naszych zawodniczek, kontrakty całego zespołu są w stosunku do niektórych zawodniczek dwu- lub trzykrotnie mniejsze niż, tak jak powiedziałem, do tej czołówki finansowej. Dlatego myślę, że jeśli mimo tego i w tym składzie będziemy grać o to, co się nazywa jakimś sukcesem największym, no to ta rekompensata finansowa może nastąpić w postaci właśnie tych premii, ponieważ kontraktów już nie zmienimy i one są takie, jakie zostały zawarte. Nie wiem, czy coś mi jeszcze umknęło, ale chyba tego, żeście ode mnie wymagali, żebym powiedział ja, jakie sobie cele stawiam, ja jako trener i cały mój sztab szkoleniowy, współpracownicy i również myślę dziewczyny, ponieważ powiem szczerze, że konkretnych tak zwanych ofert i tak zwanych wymogów od zarządu i od klubu nie dostałem. Nie ma takiej decyzji zarządu, że musi być na przykład pierwsze, drugie czy trzecie miejsce, tak jak jest w innych klubach. Jest decyzja taka, o jakiej Powiedziałem przed chwilą i w zasadzie cele to my sobie wyznaczamy, a wszyscy nam wierzą, że będziemy grali o najwyższy. Dodam tutaj jeszcze może dwa zdania na temat naszego udziału w Lidze Mistrzów, bo po wieloletniej przerwie wracamy do tej Ligi Mistrzów i myślę, że grupę, którą wylosowaliśmy, mamy taką, gdzie możemy ze wszystkimi grać. Przypomnę, że wychodzą trzy drużyny z tej grupy do dalszych gier. Faworytem tutaj znów jest zespół z Włoch, Jesi i zespół z Cannes, ale który tutaj jeszcze w Pile nie wygrał i miejmy nadzieję, że tradycji stanie się zadość. Myślę, że wyjdziemy z tej grupy. Rijeka wydaje się trochę słabszym zespołem, ale dziewczyny już od dzisiaj muszą wiedzieć, że nie ma żadnych kompleksów przed jakimiś zawodniczkami, które będą straszyły ich nazwiskami i to szczególnie w drużynie tego najbliższego konkurenta, mówię tu o Jezi. Jest tam parę zawodniczek, gdzie się mogą niektórym, szczególnie młodym, nogi ugiąć, ale mam nadzieję, że szybko wyprostują. I będziemy grali tam. Czeka nas bardzo ciekawy i intensywny miesiąc grudzień. Jak mówię, go przeżyjemy, to już będzie łatwiej, bo dojdziemy do stycznia i znów będziemy mieli super przerwę, którą nam rozgrywki fundują i plany. Także mówię, miesiąc się pomęczymy, miesiąc będziemy mieli przerwę, a potem będziemy się męczyli następne chyba 3 miesiące i liga się w tym roku ma skończyć szybciej, ponieważ takie, a nie inne są obwarowania naszego grania o olimpiadę, jeżeli chodzi o zespół narodowy. Do tego tematu nie chcę wracać, bo chyba to nie jest tematem naszej tutaj imprezy. Wszystko jest podporządkowane reprezentacji narodowej i miejmy nadzieję, że kiedyś w jakimś momencie za którymś podejściem spełnią nasze oczekiwania. Wszyscy mówią w Polskim Związku, z tego co słyszałem, że na pewno to będzie już w Halle, że na pewno stamtąd awansujemy. Ja osobiście mam jakieś tam drobne swoje wątpliwości, ale jakby tak było, to uprościliby wszystkim sytuację, bo wtedy byśmy grali do końca maja, a nie do końca kwietnia i nie mielibyśmy znów za długiego urlopu, skończywszy ligę po 4 miesiącach.